Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w kolejnych czytaniach miesięcznych. Tym razem no oczywiście za progiem lipiec, a więc czytanie na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ten konkretnie materiał przeznaczony jest dla osób spod znaku barana. No i oczywiście zarówno zapraszam barany słoneczne, barany ascendentalne, księżycowe, jak również. Moi drodzy, ym, oczywiście pragnęłabym Wam serdecznie podziękować za Waszą aktywność na kanale. To przede wszystkim serdecznie dziękuję. No i oczywiście zachęcam do tej aktywności, tak moi kochani, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Sprawia mi to ogromną radość, no i jest dla mnie taką motywacją do dalszych działań. No a teraz już, kochani, karty. Karta główna miesiąca, rada, ostrzeżenie, co można zdobyć, stracić, początek, środek i koniec miesiąca. Dobrze. Ok. Co my tu mamy? Karta główna miesiąca to Królowa Buław, czyli karta, która mówi o tym, że bardzo zapowiada się miesiąc energetyczny. Być może będziecie pełni sił, pełni zapału, pełni chęci do działania. I bardzo możliwe, że tak, sam początek miesiąca może być troszeczkę słabszy, troszkę gorszy. Być może nawet potrzebujecie takiego troszkę odpoczynku. Może ktoś pójdzie na urlop właśnie z początkiem lipca. Więc powiedziałabym tak, wykorzystajcie ten czas. Jeżeli nawet pracujecie, to chociaż w weekend jakoś spróbujcie naładować akumulatory, zregenerować siły. I pokazane jest, że bardzo szybko rzeczywiście te siły zregenerujecie, bo już tutaj środek miesiąca, druga dekada, już jest pokazana, że odzyskujecie tą siłę i idziecie do przodu. I nawet jeżeli właśnie przez moment mieliście takie poczucie, że no, brak mi sił, już nie mam ochoty w ogóle działać, starać się, bo nic mi nie wychodzi, gdzieś tam tracę taki zapał, no to to jest ten moment, że warto wykrzesać z siebie dużo jeszcze, zresztą w ogóle poczujecie przypływ ten sił, tych sił i warto wykrzesać to i działać, bo koniec miesiąca jest pokazany pięknie w Królu Monet, czyli rzeczywiście zarówno sprawy materialne, jak i sprawy bezpieczeństwa, sprawy takiego poukładania życiowego pokazują się bardzo, bardzo fajnie. I teraz tak, na radzie mamy kartę Króla Mieczy, czyli należałoby tutaj potraktować to w ten sposób, że do wielu rzeczy, z którymi się zmierzycie w tym miesiącu, trzeba podejść poprzez logikę, poprzez umysł, poprzez taką chłodną analizę. I dzięki takiemu podejściu właśnie, nie poprzez intuicję, tym razem nie, chociaż zazwyczaj, zazwyczaj namawiam, słuchajcie, tej intuicji i pewnie często z moich ust to pada, W tym miesiącu nie. W tym miesiącu, obojętnie w jakiej sytuacji by to było, czy to sprawy zawodowe, czy nawet i sprawy sercowe, o tym później, to mm, raczej ostrzegałabym przed takimi impulsami. Raczej jeżeli macie podjąć jakąś decyzję, szczególnie gdyby ta decyzja dotyczyła na przykład jakiegoś zakupu czegoś, tak, jakiejś inwestycji, to raczej właśnie kierowałabym swoją uwagę na umysł, tak? Nie, nie działajcie w ten sposób, że takie poczucie, o to jest to, to jest dla mnie, ja to czuję. Nie, mogłoby was tutaj coś zawieść niestety. Więc moi kochani, siła wasza jest w umyśle, jest w analizie, jest w dokładnym przyglądaniu się szczegółom, bo myślę, że tutaj szczegóły odgrywają bardzo ważną rolę. I rzeczywiście wtedy można tutaj dużo zyskać, ale z takim właśnie podejściem. Więc moi kochani, dużo działania, dużo energii, bo to na pewno jest szczególnie dla kobiet, to jest bardzo duża energia, wręcz, wręcz taki wybuch, eksplozja tej energii. Nazbieracie, nazbieracie ją i wykorzystujcie ją dla siebie w sposób taki, żeby właśnie swoje cele osiągać. Zbieracie na początku miesiąca i już od przed połową, bo to jest druga dekada, czyli już koło dziesiątego, możecie zacząć ją jakby pożytkować i wydawać tę energię i dążyć w ten sposób do swoich celów i, i realizować, bo to jest też realizacja, to nie jest tylko krok, to już jest dochodzenie do celu. Tym bardziej, że no na wyniku, na końcu miesiąca mamy Króla Monet, czyli tutaj jest jak najbardziej powodzenie materialne, bezpieczeństwo i tak dalej. No i teraz, moi kochani, no spójrzmy na to, na te karty od strony może bardziej miłości, tak? Więc co my tu mamy? No tak jak mówiłam, ogólna karta Królowa Buław mówi o kobiecie, która jest bardzo niezależna, bardzo silna, wie czego chce. Ona doskonale zna swoje priorytety, ma określone jasno cele. Do tych celi, celów, przepraszam, dąży, no właściwie można powiedzieć, bez mrugnięcia okiem. No razem z kartą siły, no to co tylko chcesz tutaj, drogi baranie, no to po prostu osiągasz, więc nie ma w ogóle dyskusji na ten temat, tak? Więc, więc idziesz. I tak jak powiedziałam, warto byłoby chyba w, w tym miesiącu korzystać cały czas właśnie z tego umysłu, tak? I nawet w takich sytuacjach związkowych, kiedy być może trzeba jakieś sprawy rozważyć, być może trzeba o czymś porozmawiać, być może trzeba nad czymś się zastanowić, Słuchajcie rozumu, słuchajcie rozumu, nie poddawajcie się emocjom w tym momencie, nie poddawajcie się jakimś tam przebłyskom chwilowym, tylko raczej bądźcie bardzo konkretni, bo nawet to, na, to co się dzieje na łonie rodziny, to też takich właśnie energii będzie wymagać, tak? Nie próbujcie też takiego stawania, że ja wszystko wiem i ja, moje zdanie jest, bo taka troszkę tendencja może się rysować, szczególnie mówię to do kobiet. Dziewczyny, nie bądźcie takie mm, apodyktyczne, że ja wiem wszystko i ty masz się dopasować do mnie. Mówię tu o partnerze, o mężu, tak? Bo, bo ja wiem wszystko. Nie, moi kochani, to nie jest ten moment. Możecie czegoś nie wiedzieć, możecie być w błędzie, możecie sobie z czegoś nie zdawać e, sprawy. I te sprawy partnerskie mogłyby być przez was mimo wszystko jakby w złą stronę troszkę pokierowane. Przez to właśnie, że, że mogłybyście tak mocno przejść do przodu z tą ogromną e, siłą. No więc tak, no i co jeszcze? No tak jak mówiłam, ten początek miesiąca będzie pewnie wymagał jakiegoś odpoczynku, więc być może to właśnie w ten sposób, że razem sobie wyjedziecie gdzieś na urlop, razem naładujecie akumulatory, albo przynajmniej na weekend, jeżeli się nie uda. No i, i warto to chyba e, zrobić, tak? I warto odbudować, jeżeli było nadszarpnięte, spędzicie czas razem, być może sobie porozmawiacie więcej, tak? Odbudujecie troszkę być może jakieś nadszarpnięte poczucie bezpieczeństwa, czy bliskość, czy, czy relacje, tak? Będzie, będzie czas na to i będzie okazja ku temu, żeby właśnie troszeczkę sprawy polepszyć. I myślę, że właśnie dzięki temu wspólnie spędzonemu czasu, dzięki tym rozmowom, myślę, że tutaj na, faktycznie pod koniec miesiąca lipca możecie poczuć, że to był fajny miesiąc mimo wszystko, coś nam się udało wspólnie osiągnąć, do czegoś razem doszliśmy i jest ok. Natomiast tak jak mówię, nie inwestujcie, jeżeli to jest jakiś pomysł na zakup domu, zakup mieszkania, to nie ten czas. Nie róbcie tego w tym miesiącu, bo tutaj moglibyście popełnić błąd. Mogłoby to być albo przeinwestowane, albo, albo pieniądze, które niestety, ale no można powiedzieć, że byłyby no na stracie generalnie, tak, stracone, tak? To nie jest dobry czas na inwestycje dla baranów. I warto byłoby, gdyby Was kusiło, bo, bo, bo ta pokusa może być taka duża, tak, że coś jest faktycznie takiego, kupmy coś sobie, tak, to warto przyjrzeć się do, temu bardzo szczegółowo, bo być może coś tam jest ukryte, coś jest niejasne i, i z tego powodu jednak to nie powinno być przez Was zakupione.
No i co jeszcze dla singli, moi kochani? Single. No, no przede wszystkim tak, no bardzo duża aktywność po stronie kobiety. Możecie spotkać, moje kochane, lwa, ale oczywiście nie upieram się, że to ma być ten znak zodiaku, ale, ale bardzo możliwe, że lew stanie na waszej drodze. I teraz tak, gdyby to ten y, człowiek, no niech, niech to będzie lew, ale tak jak mówię, niekoniecznie, może to być też ktoś spod znaków powietrznych jak najbardziej. Y, wygląda na to, że jest to człowiek po przejściach, człowiek, który jest rzeczywiście singlem, samotny. Może to być rozwodnik, może to być wdowiec, może to być osoba po jakichś takich trudnych przeżyciach i on jeszcze ma niezaleczoną duszę, tak? Jeszcze czy serce jeszcze gdzieś tam cierpi, jeszcze nie wszystko jest jakby wyrównane. Ta energia przeszłości jeszcze troszeczkę w nim gdzieś tam dominuje, można powiedzieć. I troszkę czasu byłoby potrzeba i być może nawet takiego właśnie zaangażowania waszego, w sensie kobiety, zaangażowania i pokazania, że jednak jest jeszcze szansa na to, żeby sobie życie ułożyć, że można spróbować, że może warto, bo on może mieć takie poczucie, że już go nic nie spotka, że już wszystko co dobre to już jest przeszłość, że już nic do przodu nowego nie może się zdarzyć, a jednak może, tak? I jednak warto, warto tę nadzieję w sobie zawsze pielęgnować i, i trwać w tej nadziei, tak? Nie tracić jej. Więc no i tak jak mówię, gdybyście kogoś takiego spotkały, nie bądźcie tak bardzo prędkie, szybkie, silne, bo ta siła się tutaj pokazuje i to jest jakby dobra energia, bo to jest po pozy- na pozytywnej stronie. Tyle tylko, że być może on będzie potrzebować troszkę czasu, nie tak szybko wejdzie w relację, nie tak szybko wszystko zrozumie, zaakceptuje, co się dzieje, więc być może troszkę czasu będzie potrzebne, ale powiedziałabym, warto poczekać. Warto poczekać, bo jest na co, jest na kogo, może w ten sposób będzie bardziej elegancko, tak? Dobrze, moi kochani, no to cóż, no, zapowiada się ty, nie tydzień, miesiąc bardzo intensywny. No i niech ten lipiec da Wam dużo, dużo szczęścia. Do usłyszenia już wkrótce.